Siema! Każdy szachista ma swoją ulubioną część partii. Jan Krzysztof Duda świetnie atakuje, Hikaru Nakamura świetnie się broni, Wesley So bardzo dobrze gra pozycyjnie, Tomek Jaskółka lubi podstawić mata w równej pozycji, a Magnus Carlsen po prostu bardzo dobrze rozumie szachy i bardzo dobrze rozumie końcówki, jakie mogą wyniknąć. Dlatego w dzisiejszej partii chciałem wam pokazać partię pomiędzy Magnusem Carlsenem a Janem Nepomniachtchim, gdzie właśnie Magnus Carlsen pokazał, jak dobrze on rozumie szachy i w jaki sposób puszowanie pojedynczego pionka może zniszczyć całą pozycję przeciwnika. Także zachęcam do oglądania, zostawcie suba, będzie mi bardzo miło i przepraszam was za mój głos, który jest zapewne troszeczkę inny niż zazwyczaj, ale po prostu jestem chory i mam zatkany nos, także soruwa. Ok, było to Speed Chess Championship, czyli turniej, gdzie zawodnicy grają szybkie szachy, szachy błyskawiczne. No i w tej części zawodnicy mieli pięć minut i jedną sekundę za każdy ruch. No i Nepo grał kolorem białym. Zdecydował on się zagrać E cztery, nastąpiło C pięć, skoczek F trzy, E sześć, D cztery, bicie, bicie, no i skoczek F sześć. Jest to obrona czterech skoczków i jest to wariant, który zbyt często na najwyższym poziomie już się nie pojawia, ponieważ komputery pokazały, że można tam białymi bez większych problemów wyjść po prostu dobrze. Natomiast to są szachy błyskawiczne, więc Magnus Carlsen się tym nie przejmował. Nastąpiło skoczek C trzy, skoczek C sześć, bicie, bicie, E pięć, skoczek D pięć, skoczek E cztery. No i tutaj, jeżeli na przykład śledzicie mój kanał kilka miesięcy i pamiętacie turniej we Wrocławiu, to wiecie, że sam zagrałem kolorem białym podobną pozycję, gdzie tutaj głównym ruchem od strony czarnych jest hetman C siedem, atakujemy pionka, pionek musi być broniony, teraz hetman B sześć, C cztery, goniec B cztery, król idzie na E dwa, po czym po F pięć powrót, goniec idzie na A sześć i król idzie na F trzy. I to jest, pokazuję wam to dlatego, żeby wam pokazać, że szachy bywają śmieszne, gdzie dosłownie teorią debiutu jest to, że królem sobie idziemy na F trzy i ten król tutaj sobie chilluje grzyba i jest bezpieczny. Ale to wszystko w partii nie nastąpiło, ponieważ Magnus Carlsen zdecydował się zejść z utartych ścieżek, zagrał goniec B siedem. Tutaj nastąpiło C cztery, skoczek B cztery, A trzy, kontratak. Teraz możemy to zbić, ale stracimy skoczka na E cztery, więc skoczek dał szacha, łobudubu, łobudubu, skoczek sobie wrócił, e, goniec E trzy i mamy taką pozycję. I <clears throat> jest ona trochę problematyczna dla czarnego. To nie jest tak, że komputer mówi, że tutaj czarne już przegrywają, ale komputer mówi i ludzie też to po prostu są w stanie zobaczyć, że ten pionek jest problematyczny. Nie chcemy go bronić w ten sposób, bo dostaniemy B cztery i przegramy partię. Dosłownie nie mamy jak bronić tego pionka. Hetman A pięć też za wiele nam nie daje, bo przeciwnik się zasłoni, nie mamy jak tego bronić. No i ogólnie wiecie, Nepo zagrał poprawnie na nie do końca poprawny debiut Magnusa Carlsena i Nepo teraz ma po prostu przewagę. Magnus Carlsen zdecydował się skontratakować. Nepo raczej nie chce tego bić.
No bo po co oddawać, skoro i tak ten pionek jest słaby, no to po co mamy oddawać pionka na B dwa? Nepo po prostu sobie obronił, Carlsen zagrał skoczek D cztery, nastąpiło bicie, bicie, roszada. No i w tym momencie następuje coś, co sprawia, że Magnus Carlsen ma jakieś dwa tysiące sto trzydzieści siedem I Q, ponieważ ta pozycja była już kiedyś nawet na szachownicy. Grał zawodnik dwa tysiące czterysta z dwa tysiące pięćset, no i grający czarnymi dwa tysiące czterysta zagrał tutaj ruch E pięć, no i po prostu obronił swojego pionka. Tylko że dostał F cztery, no i wiecie, przegrał partię. W sensie długofalowo miał bardzo duże kłopoty, żeby cokolwiek zrobić z tymi pionkami, stracił pionka i przegrał. Natomiast Magnus Carlsen zamyślił się tutaj na chwilę, czyli wymyślał to podczas partii i wymyślił manewr, który jest niesamowity. Po prostu. Magnus Carlsen w tej pozycji, wiedząc, że straci pionka, zdecydował się zupełnie losowo popchać swojego pionka na A pięć. No, przeciwnik zbił. Magnus Carlsen, mając pionka mniej, decyduje się wymienić hetmany i zagrał ruch A cztery. I wierzcie lub nie, ale ten pionek będzie decydujący, jeżeli chodzi o całą tę partię. Pionek idący na A cztery sprawia, że Magnus Carlsen będzie miał tutaj szansę. A wiecie dlaczego? Ponieważ w różnych końcówkach, jak ten król sobie pójdzie na B jeden, to nie będzie miał jak wyjść przez tego pionka. Być może nie rozumiecie, o co mi dokładnie chodzi, więc oglądajmy dalej. Goniec E dwa. Nastąpiło wyprowadzenie figury. Magnus Carlsen zagrał ruch F sześć, żeby tego króla schować, ale tutaj nastąpiło C pięć, król F siedem i tutaj białe mają przewagę, ponieważ mogą atakować dwa pionki jednocześnie, no i okazuje się, że są po prostu kłopoty. Magnus Carlsen zagrał wieża C osiem, komputer jest bezlitosny. Mówi, że jeśli nastąpi bicie, to będzie plus dwa dla białego, a to już jest duża przewaga. Nastąpiło to bicie, bicie, król idzie na B jeden. Nastąpiło E pięć, no i teraz zdarzyła się rzecz dość dziwna i nie jestem w stanie do końca tego zrozumieć, a mianowicie Jan Nepomniachtchi zdecydował, że nie zbije tego pionka. Być może nie podobało mu się to, że nie wiem, nastąpi wieża D osiem, gońcem trzeba wracać, stracimy tutaj, no i po prostu coś takiego. Natomiast komputer mówi, że to jest bardzo dobre, ponieważ po wieża B osiem jeszcze mamy wtrącenie y, ruchu B cztery, potem sobie odejdziemy gońcem i ten pionek, te pionki po prostu będą dużo szybsze. Natomiast Jan Nepomniachtchi zdecydował, ok, ja zagram ruch wieża B cztery. Przeciwnik mi co prawda zbije, no i teraz jeżeli policzymy sobie pionki, to jest równowaga materialna, tylko kłopot jest taki, że wieże białego są dużo bardziej aktywne. Ta wieża i goniec wywierają presję, ta wieża jest na półotwartej linii. Natomiast Magnus Carlsen po prostu wrócił, stwierdził, że zagramy sobie końcówkę hanowerską. Nastąpiło wieża B siedem, król idzie na E sześć, białe zagrały D siedem, ten pionek jest o krok od pola przemiany, tylko kłopot jest taki, że on jest po prostu za daleko. Ten pionek zostanie stracony i nie bardzo jest co z nim zrobić, ponieważ czarne kiedyś zagrają tutaj i go po prostu zbiją. Oczywiście nie teraz, ponieważ po tym ruchu stracimy tego pionka, więc Magnus Carlsen broni sobie pionka poprzez zapchanie go. Nastąpiło wieża D jeden, wieża D osiem, wieża A siedem, wieża C cztery. Czarne bronią swojego pionka, którego wcześniej zapchały.
No i koniec końców za kilka ruchów pionek zostaje zdobyty. Oczywiście jest to pewna taka wymiana. No i teraz znowu mamy równowagę materialną. Jeżeli policzymy sobie pionki, jest porówno. Ale dzięki temu, że Magnus Carlsen ma tego jednego pionka, który zablokował te dwa pionki, to na drugim skrzydle ma on po prostu przewagę. No i tutaj Magnus Carlsen zagrał wieżą na F cztery, nastąpiło bicie, bicie, białe odbijają pionka i białe mają pionka więcej. Mają pozycję, w której mają pionka więcej, tylko mamy złe wieści dla pana Nepomniachtchiego, a mianowicie teraz to, że został zapchany ten pionek kilkanaście, kilkadziesiąt ruchów temu, sprawia, że pozycja dla białego jest przegrana, ponieważ możemy odciąć króla i teraz ten król nie dość, że nie może podejść tędy, ponieważ wieża będzie chodziła sobie po drugiej linii, tak bardzo często chcemy nim wyjść tędy. Ale teraz też nie możemy tego zrobić, bo ten przeklęty pionek, który został zapchany kilkanaście, kilkadziesiąt ruchów temu, uniemożliwia to. I teraz, cokolwiek białe nie zrobią, ten król zostanie w tej części szachownicy. Po prostu ten król, zobaczcie, zwróćcie uwagę na resztę partii, gdzie ten król się znajdował. Nastąpiło wieża F dwa. Wieża H trzy, no to król idę, siema. Król idzie na C jeden, król idzie na D cztery. No i teraz król zastosował manewr idę albo nie idę, bo jednak zdecydował się wrócić. Nastąpiło jednak teraz E cztery, bicie, no i F trzy. Pozycja, w której czarne mają tylko dwa pionki, białe mają tych pionków cztery. Ale ten pionek jest nie do zatrzymania. Ten pionek jest po to, żeby zablokować króla, a ten pionek jest po to, żeby stać się hetmanem. No i w zasadzie tak ta partia wyglądała. Białe to zbiły, yy, czarne... Nie, czy chwila. Czarne to zbiły, a białe spróbowały atakować od tyłu. Natomiast tutaj kłopot jest taki, że teraz Magnus Carlsen robi sobie dziurkę. Bo jeżeli on zdecydowałby się, nie wiem, zagrać cokolwiek, dostałby jakiegoś, nie wiem, podszedłby królem i dostałby szachy, no to nie wiadomo, gdzie tym królem iść. Natomiast dzięki ruchowi wieża G dwa, po jakimkolwiek szachu, ten król schowa się tu, schowa się tu, a w pewnym momencie, jeżeli trzeba będzie, jeżeli by nastąpiły, wiecie, szachy, szachy, to albo schowamy się na F jeden i po prostu zapuszczamy pionka, albo się zasłonimy wieżą i też wygramy partię. Dlatego nastąpiło wieża F osiem, F dwa, król A dwa, król E dwa, król poszedł na F jeden i w tej pozycji Jan Nepomniachtchi się poddał, bo nawet nie ma jak zapchać tego pionka. Jeżeli zrobiłby tutaj B cztery, gramy król G jeden, grozimy odejściem z szachem. Zauważcie, że nawet po tym wszystkim król nadal jest w klatce. Dosłownie mógłby powstać taki mat wieżami. To wszystko za pomocą tego jednego pionka. I to jest niesamowite. No i chciałbym chociaż w tak małym procencie być w stanie grać tak jak Magnus Carlsen. Gra z dwa, zawodnikiem dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt na żywo, gra z zawodnikiem trzy tysiące sto na chess kropka comie, ma pionka mniej po debiucie, pcha jednego pionka o dwa pola i nagle ten pionek mu wygrywa gierkę. Niesamowite. No i naprawdę jak oglądałem to na żywo, to byłem pod ogromnym wrażeniem. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka, suba, będzie mi bardzo miło. Będą Wam się moje filmy wyświetlać, miejmy nadzieję, że z lepszą barwą głosu. A tymczasem ja się z Wami żegnam i nara!